Hejo, hejo serduszka! Zrobimy sobie króciutkie czytanko z radą. Na najbliższy miesiąc to będzie rada. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Zobaczymy, jaki to będzie długi filmik. Jakie energie, na co warto zwrócić uwagę przez najbliższy miesiąc. Co będzie dominujące w ciągu najbliższego miesiąca. No się dużo będzie działo. Kochane serduszka, e, ja się tak śmieję, ale ten przekaz to niesie dużo lekcji. Kochane serduszka, nadchodzący miesiąc a, będzie w takiej energii wychodzenia z iluzji. Widać tutaj, że część serduszek może mieć taki problem z podejmowaniem decyzji w oparciu o własne dobro, może wchodzić w jakieś fantazje, unikać um, decyzji, unikać jakiegoś też zakończenia albo wyjścia ze strefy komfortu. Mam wrażenie, że osoba, do której to mówię, bardzo błądzi w relacjach. No tutaj dość mocno pokazują mi się nieczyste relacje, nieczyste układy, które mają wpływ i osoba, która to ogląda, najprawdopodobniej boi się z tego wyjść. Nie ma odwagi, żeby coś zakończyć, żeby postawić na siebie i ten miesiąc będzie sprzyjał temu, żeby do tego dojrzeć. Widać tutaj, że nadchodzące lekcje będą wiązały się właśnie z odpuszczeniem, z zauważeniem toksycznych wzorców. Szczególnie jeśli chodzi o relacje, ale także o nałogi w naszym życiu. I to będzie czas, żeby się temu głównie przyglądać. Mocno odznacza mi się osoba spod znaku koziorożca, w związku z tym w ciągu tego miesiąca możemy mieć styczność z taką osobą i ona nie będzie dla nas w porządku. Ona może prowadzić do jakiejś kłótni albo do konfliktów i tutaj istotne jest to, żeby nie ulegać emocjom. Jeśli serduszka kochane na ten moment nie macie siły na podejmowanie decyzji, jeśli jesteście w jakiejś toksycznej relacji i na ten moment po prostu czujecie, że musicie w niej zostać, no to tutaj takie przesłanie, chociaż przestać się oszukiwać, chociaż przestać sobie wmawiać, że jest dobrze, przestać widzieć to, co chcecie widzieć, a zacząć się przyglądać temu, co rzeczywiście jest. I takie podejście przyszłościowo pomoże Wam wyjść z tych toksycznych układów i zawalczyć o siebie. W tym miesiącu może nas ciągnąć dosłownie w stronę złego, czyli my możemy mieć ciągotki do tego, co nam nie służy. I tutaj przesłanie: nie wchodzić w to, zwrócić uwagę na siebie, na swój organizm, na swoje samopoczucie, na swoje emocje i tym się kierować, nie uciekać od tych emocji, bo każda używka albo destrukcyjna relacja to jest ucieczka, najzwyczajniej w świecie, więc tutaj przesłanie: nie uciekajmy, zmierzmy się z tym, a nawet jeśli nie mamy siły na odważne ruchy, to chociaż to zauważmy, bo to będzie bardzo ważne, a w ogóle jest bardzo ważne i będzie się rozciągało na najbliższe wręcz miesiące. Także to nie jest lekcja na tu i teraz, to jest lekcja, która będzie szła i która ma uczyć miłości własnej. Z mojej strony życzę Wam, serduszka, wszystkiego dobrego, niech Wam się darzy. Buziaczki!